Bo jak ładnie pomidorki widać.
No więc północ prawie minęła.
Robert co poszedł do domu?
Za potrzebą poszedł.
A czerwone kapturki jak
Ej, Dawid.
Za potrzebą poszedł.
stoją, tak stoją. Generalnie pałki, no jak leżały, tak leżą.
Kebab obżarty, jak zwykle.
Ale czekaj. Ale tu się więcej pojawiło, a tam to już nawet nie oceniam.
Ale obżarty.
Waga. Czekaj, ale to na wagę już nie możesz wejść, bo zepsujesz.
Co? Nie, na wagę nie, bo się popsuje i jeszcze się wystraszę, to nie, nie, nie.
No właśnie, no właśnie. Tutaj ten starszy to też już nie może na wagę wchodzić.
Też mam mały brzusio.
Bo już nie.
Ja już mam takiego jak on.
Ta? Tak nie wystaje.
U ciebie większy jest.
Teraz co tam?
<laughs> Ciekawe, czy ten, co
<laughs> No, no, no.
Zobacz, jakie mam cienki.
poszedł i zaraz wróci, czy jak wygląda.
No nie, no czekaj, czekaj.
Dawid, zobacz, jakie mam cienki.
To są płuca, a nie brzuch.
To ciekawe, jak u mnie będziesz wyglądać.
No to są mięśnie, no.
No to tak wyglądam
No dawaj, ale
Dawid, zobacz.
pełen.
napnij go, napnij go. Górę napina tutaj. Przecież żadne kobiety tego nie będą oglądać.
To jest tylko powietrze, no.
A, no powietrze, wypuść, spuść, spuść tego flaka. <laughs> No dobra, dobra. No, a ten drugi jak się napnie? Ale klatę pokaż. <laughs> No ładnie, ładnie. Nie, jest ładnie, jest ładnie. No. Więc mięsiwo nie schodzi, trunki tam w miarę schodzą, a muzyczka jeszcze gra.
Do tego muzyczka jeszcze gra, nie? A ja.
No.
Trunek jeszcze mamy do picia, także nie ma problemu.
Ale tu już jest pełno.
Tak już nie kryj tego brzucha, bo się film zepsuje.
No, no, no. No, tu już jest pełno.
Przy moim
Co?
wzroście i tak mam dużo.
Panie operatorze, twoje zdrowie.
Obwodu w klatce piersiowej czy na brzuchu?
Na brzuchu.
A, na brzuchu. No dobra, zdrowie.
A już tak schudłem, myślałem, że będzie fajnie, a żym dobry.
Tak?
Mocna.
Ale co, że źle?
Miałem już 74 w Samsungu.
Ale to wiesz, od roboty, nie? Ciężka praca.
Nie gadamy o żadnym szajszungu.
Szajszung? Szajszung to jest tu i kręci teraz, nie?
Jezu, kurwa, dobre. A wiesz co, jakbym piwo zmniejszył.
Szajszung kręcisz?
Ej, Dawid, jakbym piwo zmniejszył, może wcale nie pił, to może to bym ubył.
Kręci jeszcze. No, a to też nie powiedziane, bo piwo ma dużo kalorii, więc to też nie powiedziane.
Ale jego nie kręć, ja mam urodzina, nie on.
To tak nie...
Ale tak, jak codziennie mam 3-4 piwa, zależy 2, 3.
I od piwa... Czekaj. To jest od piwa.
Ja też mam od piwa i co?
Od piwa i ten też idzie od piwa. Pokaż go.
Jeszcze czempion.
Champion, no dobra. Champion piwosz.
A jak się bawi, to się
No. No dobra.
Jakbym zobaczył jego piwo, mówię, nie, trzeba kupić swoje piwo.
bawi.
Nie, tam jest pod stołem.
A właśnie, mam piwo.
9%.
To jest po...
Zobaczcie, ile procent. Widzicie?
Aż 9.
Aż 9.
Dobra.
Mało co, pełna.
Jakbym to zobaczył, mówię, ale żebym jeszcze patrzył w skrzynkę, czy jakieś mówi.
No to jest champion. To jest champion. No.